Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. W tym dzisiejszym filmiku powróżę Agnieszce. Ona życzyła sobie układ partnerski dla niej i dla swojego partnera Bartka. Więc zaczynamy. Najpierw potasujemy karty. Jeżeli życzycie sobie również taki, taką wróżbę, to piszcie w komentarzach. Ja postaram się w przeciągu dwóch tygodni Wam powróżyć. Tutaj po tej stronie mamy Bartka. Tutaj mamy panią Agnieszkę. Tutaj co jest, co jest istotą problemu. Tutaj mamy następne przeszkody. I tutaj co przyniesie przyszłość. Jeśli chodzi tutaj o Bartka, to widać, że on myśli o, o, o stałym związku, że pragnie stabilizacji. Tak więc on myśli o Tobie bardzo poważnie i wiąże z Tobą duże nadzieje. On także chciałby coś w tym kierunku robić, żeby ten związek był taki stabilny, żeby było też bezpieczeństwo materialne. Tutaj widzimy tą monetę.
żeby wspólnie na przykład zamieszkać albo podjąć jakąś wspólną inwestycję, na przykład, nie wiem, razem wynająć mieszkanie, czy coś tak jakby uwić to gniazdko. Także on jest zdecydowany, żeby inwestować swoje uczucia, czas i energię w ten związek. No i on jak najbardziej chciałby tutaj właśnie w ten związek się angażować. Jeśli chodzi o jego uczucia, o takie właśnie emocje związane z tym związkiem, tutaj widzimy, że, że tutaj on żyje w jakimś takim konflikcie wewnętrznym, tak jakby chciał też od tego związku trochę uciec, ponieważ no, jest jakieś tutaj narastające napięcie, jakaś sytuacja jest trudna do wytrzymania. Także tutaj ciężko tak emocjonalnie wytrzym- wytrzymać i, i on no właśnie tak czuje, że jakby musiałby, musiałby się z tego związku tak, tak jedną nogą trochę wycofać, bo, bo po prostu czuje, że może to doprowadzić do jakiegoś większego wybuchu. Także on już ym, tak jakby miał tutaj trochę dosyć i tak czuje się troszkę y, umęczony. No i tak jakby chciał właśnie uciec z tej y, sytuacji. Być może, że on właśnie ten związek widzi jako, jako właśnie taki toksyczny, jako, y, jako taki, w którym jest dużo, dużo właśnie negatywnych, y, negatywnych też uczuć. Ale ta karta jeszcze nie mówi o tym, jaka jest, jaka będzie jego decyzja. To, to jest tylko to, co, co jest teraz na tą daną chwilę. To nie jest, to nie jest nic, co musi koniecznie, koniecznie, koniecznie być. Także tutaj w zależności od tego, jak się zachowujemy, w zależności od tego, jak nad związkiem pracujemy, to wszystko się tutaj jeszcze może zmienić. Tu widzimy, że będzie wszystko robił w tym kierunku, żeby, żeby to zaznać tego życia rodzinnego, żeby założyć właśnie rodzinę, taką, będzie się starał, żeby być wierny, taki, taki solidny, żeby wszystko, żeby związek był trwały. Widać, że on albo jest właśnie z jakiejś rodziny, która ma takie, takie właśnie, która jest taka dosyć konserwatywna, czyli duża rodzina, więcej dzieci, albo że po prostu chciałby taką um, mieć rodzinę taką po prostu taką tradycyjną, taką, um, taką bardzo trwałą.
Że on jest po prostu osobą taką bardzo rodzinną i gdzie chciałby właśnie się troszczyć o tą rodzinę, o dobrobyt, o, o bezpieczeństwo rodziny. Także tutaj jak najbardziej jego, jego, jego działanie będzie zmierzało w tym, żeby, żeby stworzyć te, duże, te dobre perspektywy na przyszłość, żeby, żeby być wiernym i uczuciowo też trwałym, żeby wszystko szło jak najlepiej w, w tym kierunku, żeby stworzyć bardzo taki właśnie trwały związek. Z Twojej strony tutaj też widać, że Ty myślisz o właśnie o takiej rodzinie, o takim rodzinnym szczęściu, żeby było rodzinnie, miło, żeby wszyscy byli razem, tak na przykład siedzieli przy stole. Tutaj widzimy właśnie taką szczęśliwą rodzinę i Ty tak, żebyś chciała, żeby to było, żeby to szło w tym kierunku. No ale co zrobisz? Ty nie będziesz robiła nic, będziesz sobie po prostu tak wisiała i czekała, co się stanie. Twoje działania nie będą ani, ani w kierunku, żeby ten, żeby ten związek właśnie tak się rozwijał, ani też, żeby zakończyć ten związek. Także ty będziesz tutaj bardziej czekać, obserwować, tak sobie po prostu dyndać. Także to czasami jest właśnie też dobre, po prostu przyjrzeć się na spokojnie całej tej sytuacji, tak bardziej z innej perspektywy, zobaczyć, jak ten związek w ogóle, czy ma w ogóle jakieś dobre perspektywy na przyszłość, ale zbyt, jeśli się zbyt długo czeka i nie robi nic, to też może, może właśnie nie być, nie być takie dobre dla związku. Tutaj jeśli chodzi o Twoje uczucie, to widzimy właśnie tutaj parę, oni patrzą na siebie, także to tutaj już wskazuje, że to jest, że Twoje uczucia są jak najbardziej skierowane na partnera, że Ty mu ufasz, że, że czujesz, że jesteście właśnie dopasowani, że ten związek jest harmonijny, mimo tam jakichś wybuchów i że właśnie tutaj też kryją się duże uczucia za tym, także tak naprawdę to w tej chwili to powinnaś się tylko cieszyć tym związkiem, tym swoim partnerem yy, i, i tutaj, tutaj są bardzo dobre, bardzo dobre właśnie fundamenty, żeby stworzyć związek oparty na wzajemnym poszanowaniu, na, yy, który jest ugruntowany właśnie tym uczuciem. Także tutaj dobrze by było ten związek pielęgnować.
I właśnie, właśnie od tych konfliktów tutaj jak najbardziej z, z daleka być, nie szukać, nie szukać tutaj jakichś takich właśnie większych, większych kłótni, nie prowadzić, nie, nie powodować właśnie tego, tego napięcia takiego tutaj. No co tutaj jest właśnie takim głównym problemem w tym związku, to widać, że to jest e, jakaś taka bardzo duża energia związana z tym związkiem. Coś tutaj się zaczęło, jest jednocześnie bardzo pasjonujące, które pochłania też dużo, dużo uwagi, ale także i energii. W tej chwili być może właśnie za dużo się tutaj dzieje, jest wszystko takie bardzo jeszcze tak na gorąco, jakieś konflikty. Także tutaj jest właśnie bardzo dużo energii i jakieś takie będą się, będą jakieś nieprzewidywalne wydarzenia, jakieś liczne wyzwania, takie niespodzianki. Także z jednej strony to może być bardzo pozytywne, ale może też być właśnie trochę taką przeszkodą, że za dużo się wydarzy, za dużo tych uczuć, za dużo, za dużo takiej, takiej energii, gdzie wiadomo, wszystko co za dużo, to po prostu jest męczące. Tutaj są jeszcze właśnie przeszkody dla tego związku i tu widzimy, że z jednej strony mamy tutaj y, dziesiątkę kijów, która mówi o tym, że y, to widzimy, jak on ciężko niesie te kije i jest po prostu y, przemęczony. To wskazuje na to, że jedna z osób w związku jest po prostu, e, czuje się trochę już e, przemęczona, że jej, że być może jest, jest jej trochę za dużo tego wszystkiego, co się w tej chwili dzieje, że już ma po prostu trochę dosyć, zbyt, zbyt wiele obowiązków, zbyt wiele jakichś takich poświęceń, zbyt dużo pracy, której takie efekty są powiedzmy mierne. Także, że może być, że właśnie w tej chwili jedna z osób czuje, czuje takie obciążenie tym związkiem, taki jakiś dyskomfort, że ten związek wymaga wielu wyrzeczeń, wielu, wielu wysiłku, wiele wysiłku. Tutaj widzimy też um, osobę, która tak jakby coś ukrywa, która coś skrywa. To może także oznaczać, że właśnie partner, jeśli chodzi o uczucia, coś tutaj ukrywa, że może nie jest całkiem do końca osobą wiarygodną. Być może tutaj chodzi o jakieś manipulacje, jakieś takie małe, małe kłamstewka, jakieś takie nieczyste zagrania. To w każdym razie to na pewno jest tutaj właśnie przeszkodą. Coś, co, co jedna z osób właśnie nie fair tutaj w tym związku postępuje.
No a jeśli tutaj chodzi o przyszłość, to widzimy tutaj te karty kobiety, która wyczekuje, która jest, która się smuci. Tutaj na pewno jest z Twojej strony takie wyczekiwanie na miłość i na pewno tutaj masz duże pokłady miłości, gdzie chciałabyś obdarować tym swoją drugą osobę, swojego partnera. Że na pewno darzysz tutaj prawdziwą miłością, taką szczerą i że potrafisz też właśnie pielęgnować ten związek, że tak potrafisz otoczyć troską partnera i jakoś tak wprowadzić to szczęście właśnie w związku. Ale jednocześnie tutaj też może to oznaczać, że jest coś skrywane właśnie w tym związku, że jakaś tajemnica wyjdzie jeszcze na jaw, że tutaj może nie wszyscy, właśnie te, te intencje nie zawsze są właśnie czyste, że tutaj tak jakby coś jeszcze było ukryte. I no tutaj widać, że na pewno, że na pewno będziesz w przyszłości właśnie taka, taka smutna, tutaj będą jakieś takie negatywne uczucia, tak, będziesz cierpiała, popadniesz w jakieś takie właśnie taką bezsilność, gdzie będziesz czuła się, że jesteś w takim bardzo skomplikowanym położeniu, takie zagubienie, rozpacz i z jakichś powodów, ale wewnętrznych. Tutaj nie ma jakichś takich właśnie przyczyn zewnętrznych, tylko to twoje właśnie odczucia tak będą powodowały, że będziesz bardzo tak cierpiała, że będziesz nie mogła sobie poradzić z tą sytuacją. Właśnie jakieś takie koszmary, takie. I tutaj takie odczucie właśnie, że jest się bardzo takim melancholijnym, depresyjnym. Często też um, pojawia się to takie właśnie z monotonii, z monotonii, że tutaj tak jak widzimy, puchary są pełne, ich jest dużo, ale mimo to nie potrafimy się cieszyć, nie potrafimy się cieszyć tym związkiem. Przychodzi taki moment, w którym czujemy takie duże rozczarowanie. Wiadomo, że w każdym związku są um, łatwiej, są takie chwile, gdzie, gdzie jest, gdzie jest trudniej, gdzie nie potrafimy się cieszyć tym związkiem i tutaj także tak będzie, że tak jak ja mówię, zawsze po pewnym czasie wychodzi szydło z worka i widzimy, że, że ten, ten nasz królewicz to bardziej podobny do żaby niż do królewicza. No ale niestety no, taka jest rzeczywistość. No i tutaj um, właśnie przychodzi to tak, że, że dręczymy, dręczy nas ta cała sytuacja, co powinniśmy zrobić, że, że cierpimy właśnie w tym związku. Tutaj jest tak, że takie cierpienie jakby właśnie, że czujemy się samotni, że nie mamy kontaktu z bliskimi osobami. Tutaj dobrze by było właśnie sobie uświadomić, co jest przyczyną, przyczyną tego bólu I jak naj, najlepiej przeżyć taki ten trudny okres. Jeżeli właśnie y, będziemy czuć, że jesteśmy u kresu wytrzymałości, to y, tutaj dobrze jest właśnie zaufać innym osobom, żeby, żeby właśnie znaleźć jakieś relacje też z innymi osobami, żeby porozmawiać. No w każdym razie tutaj przyjdzie taki, taki okres, gdzie sytuacja będzie, będzie właśnie taka trudna, taka, taka bardzo nieprzyjemna. No ale wiadomo, że każde, każda sytuacja przechodzi wcześniej czy później. Tutaj też nic nie jest pokazane w kartach, co na pewno się wydarzy. Tutaj wszystko właśnie te karty zależą także od tego, co my w tej chwili będziemy robić. One nie są tak jakby, nie mówią nam, że taka sytuacja musi się koniecznie wydarzyć. Także wszystko, co robimy teraz, będzie rzutowało na przyszłość. Dobrze by było właśnie teraz te wszystkie niejasne sytuacje tutaj wyjaśnić, próbować właśnie, żeby partner czuł się, nie czuł się obciążony tym związkiem, żeby no tutaj właśnie taką stworzyć zdrową atmosferę. To by było na tyle, co bym chciała właśnie Tobie powiedzieć. Piszcie w komentarzach, jakie są Wasze odczucia co do tej wróżby. Pisz, Agnieszka, jak u Ciebie to się wszystko sprawdza. Jeżeli życzycie, życzycie sobie taką wróżbę, to zachęcam bardzo, komentujcie. Ja w przeciągu następnych dwóch tygodni postaram się powróżyć. Wróżby są bezpłatne. Nic nie trzeba robić, poza tym, że właśnie napisać w komentarzu, dla kogo i jaką wróżbę się chciałoby mieć. Albo na, też można napisać jakieś pytanie, które nurtuje. Ja postaram się jak najszybciej Wam odpowiedzieć. Dziękuję Wam bardzo i do następnego usłyszenia.